Witamy serdecznie. Jesteśmy zespołem Synteza Nowa, a w zasadzie to 2/3 naszego zespołu, ponieważ nie ma tej części pięknej. No cóż, wykonujemy muzykę w szerokim tego słowa znaczeniu taneczną, od najstarszych hiciorów lat 60., 70. po współczesne przeboje. Głównie oferujemy ofertę na wesela, ale też inne imprezy wymagające oprawy muzycznej, typu bale, jakieś imprezy integracyjne i tak dalej. No cóż, wiadomo, że zespołu trzeba posłuchać, słowa nie wystarczą, zatem zapraszamy na naszą stronę internetową www.synteza-nowa przez v.konin.pl.